Witaj w samą porę! Ludzie, oto jest ten, który będzie nas chronił. Nie lękajcie się! Wnet zaczniemy wołać zbłąkane dusze. Waszą rzeczą jest bronić nas przed tymi klimnami jak pobudzić nie można. Musicie utrzymać złe stworzenia z dala, dopóki guślarz nie skończy dziadów. Zaczynaj. Nie pozwólcie naruszyć kręgu i nie dajcie nas pokrzywdzić. Czym jest życie, sami wiecie. Krótką na świecie. To, co po nim następuje, każdy z nas sam występuje. Zaraz zjawią się przodkowie, co ich wręczy, każdy powie. Czy gotowiście na spady? Burza psia pyta. Zaczynajmy tedy, dziady! Kto z was w błonnikiem się Dobrze słyszę? Duch przerywa nocy ciszę. Niechaj kończy płonie w żarze, niechaj już się nam ukaże. Niechaj duch zabierze głos, wnet poznamy ducha los. Kim jesteś? On wie. Mam go przegnać? Nie. Przyszedłem po ciebie, ojcu, Odejdź, siło nieczysta. Zaklinam cię światłem wiecznego ognia. Natychmiast przerwijcie te ohydę! Kiedy móc nam pomóc błąkanym duszom! Idź, Nie będę tolerował nekromancji! Pomóżcie! Odejdźcie stąd, zakłócacie święto. Ci ludzie praktykują czarną magię i niepokoją zmarłych. Nie możemy na to pozwolić. Nie masz pojęcia o ich zwyczajach. Brać go, a ludzi rozpędzić!

Krew spłamiła uświęconą ziemię. Ale nie wolno przerwać tego, co zaczyna. W czym szkodzi przelanie krwi? Krąg został zbrukany. Zejdą się te, które łakną ludzkiej posoki. Jak bogowie pozwolą, nie będzie ich wiele i guślarzowi uda się skończyć. Jeśli chcesz kontynuować, to jestem gotowy. Ludzie! Trzeba dokończyć dziady! Przybójcie się! Przyzywamy! Zaklinamy! Duszę każdą przebadamy! Ciemno wszędzie! Głucho wszędzie! Co to będzie? Co to będzie? Co się krzęże, coś ich szemrze! Coś ich piska! Ktoś się zbliża do ogniska! Ciemno wszędzie! Głucho wszędzie! Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Upiory! Święta Ziemia została zbrukana krwią! Jednak nie dokończymy rytuału! Ludzie! Ratujcie się! Uciekajcie, komu życie miłe! Ustracone. Łowcy czarownic musieli dowiedzieć się o dziadach od chłopów. Ten upiór, którego przepędzili, to był duch twojego ojca, prawda? Groził, że wróci i pewnie dotrzyma słowa. Guślarz nie boi się starego Jamroza. Upiór nazwał cię ojcobójcą. Miał rację? Miał. Żeby ci pomóc, muszę wiedzieć wszystko. Dlaczego zabiłeś ojca? Guślarz nie chce o tym mówić. Sam sobie nie poradzisz. Przecież widzę, że się boisz. Upiór będzie miał nad tobą władzę. Przegnam go, ale muszę wiedzieć, gdzie został pochowany. Prawdopodobnie ciało nie rozpadło się w proch i jest jego łącznikiem ze światem żywych. Jamros leży w bagnie. Poszukam ciała i zobaczę, co da się zrobić. Спогадзащи. Dale Dalej. private message. Fagno zakonserwowało zwłoki Guś ja hmm. Guślarz roztrzaskał mu głowę. Muszę spalić to ciało, żeby upiór odszedł. Odejdź ze świata żywy i nigdy nie wracaj. Oh. Dzwolnij, Biały wilk, mądry wilk czego wam trzeba? Znalazłem ciało Twojego ojca i spaliłem je. Dobrzeście zrobili. On wróciłby po mnie. Jak to było z Twoim ojcem? Naprawdę go zabiłeś? To był zły człowiek. Kiedyś guślarz się go bał, ale potem zbężniał. To, co ojciec robił matce, guślarz nie mógł na to patrzeć. Rozłupał mu łeb siekierą i utopił w bagnie. Ale ludzie wiedzieli. Duch pewnie już nie wróci. Dziękuję wam, Wiedźminie. Przyjmijcie to w nagrodę za pomoc. A jeśli kiedyś będziecie potrzebowali ziół lub leków, to guślarz da wam wszystko. Za pół darmo.